W dniu dzisiejszym obchodzimy 34. rocznicę działalności Straży Miejskiej Mysłowice. Spotykamy się tutaj co roku. Jest to czas podsumowań naszej służby. Uroczysty apel, uroczysta odprawa do służby. Także świętujemy tą niełatwą pracę. Awansowane zostały 4 osoby, do nagród zostało przedstawionych 5 osób. Także będziemy dziękować policji, współpracującym służbom Straży Pożarnej, jak również Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej.
Policja i Straż Miejska to główne dwie komórki, organy, które pracują na rzecz bezpieczeństwa w tym mieście. Ja oceniam współpracę z Komendą Straży Miejskiej w Mysłowicach wzorowo. Tych zdarzeń jest mnóstwo, bo my na co dzień współpracujemy ze sobą. Albo mamy wspólne patrole, albo działamy osobno, natomiast na miejscu zdarzenia się spotykamy, bo albo my potrzebujemy pomocy i wsparcia od Straży Miejskiej, albo to Straż Miejska prosi nas o pomoc.
To nie tylko działania związane z bezpieczeństwem na terenie naszego miasta, ale również profilaktyka i współpraca ze szkołami, z przedszkolami, z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, ale również z MOSiR-em i z MOK-iem, czyli naszymi jednostkami kultury i sportu. Radzą sobie znakomicie, ja jestem dumny z naszych strażników.